Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Zapraszam na cykl Czym żyje Rosja? Jeżeli chcesz wiedzieć, czym żyją Rosjanie, co najbardziej ich w tej chwili interesuje i jakie ciekawostki z tego kraju mogą być interesujące, to zapraszam Cię na ten materiał. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami. Szczególne podziękowania dla analityków kanału Marcin Lover i Paweł Foszner. Dziś materiał, który pozwoli nam trochę odpocząć od tego wszystkiego, co się dzieje wokół wielkiej polityki, wojny na Ukrainie oraz także osoby Donalda Trumpa. Media oczywiście tym wszystkim są najbardziej zajęte, a ja chciałem Wam zaproponować po prostu materiał poświęcony Rosji z cyklu Czym żyje Rosja? Taki, wiecie, no oczywiście nie da się, relacjonując informacje te najważniejsze, czy najbardziej interesują się Rosjanie, uniknąć kwestii tych wszystkich wydarzeń, o których wspomniałem na wstępie, natomiast no, gdzieś chciałem Wam zaproponować troszkę inną formę. I taka pierwsza informacja. Zaostrzenie reżimu wizowego dla migrantów zarobkowych z krajów Azji Środkowej nie leży w interesie Rosji, powiedział Ławrow. Trzeba zaostrzyć kontrolę nad zachowaniem migrantów, nie stawiać sztucznych barier w relacjach z bliskimi sojusznikami, wyjaśniał szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji. Temat migrantów jest bardzo żywy dla Rosjan i dla państwa rosyjskiego. Borykają się Rosjanie z problemem też przede wszystkim nielegalnych imigrantów z państw po prostu byłego Związku Radzieckiego, którzy tutaj przenikają, znają często po prostu język rosyjski i mają łatwy sposób po prostu tutaj wnikania. Najczęściej oczywiście pracują na przykład na budowach i tym podobnych pracach. I ta liczba jest dosyć znacząca, najprawdopodobniej dlatego, że jest to temat bardzo gorący w Rosji i to już od, jak obserwuję te tematy, no można powiedzieć już od lat, tak? I coraz bardziej częściej się pojawiający. Natomiast z jednej strony to jest taki rozkrok, widać, że z jednej strony jest temat, który rząd rosyjski chciałby jakoś rozwiązać, przynajmniej ograniczyć, ale z drugiej strony no, doprowadzi on na przykład może do ograniczenia względu dostępu do siły roboczej.
Tutaj jakby nawet nie dochodzi do też, że zauważyłem, do generalnie takiego rozgraniczenia, czy są to imigranci islamscy, czy nie. Choć w dużej części są. Jest to też warto zaznaczyć, w przeciwieństwie na przykład krajów zachodnich, jeżeli jest jakaś informacja na temat imigrantów i nie ma tutaj żadnej cenzury. Jeżeli są to islamscy imigranci, to jest to mówione. Natomiast no, nie ma tutaj jakiegoś rozgraniczenia, że oni są gorsi czy lepsi w tym znaczeniu. Natomiast jest to problem, z którym gdzieś tam Rosja się też boryka. Teraz z kolei był Ławrow, no to musi być i Władimir Putin. Putin powiedział, że Rosja jest gotowa powrócić do stołu negocjacyjnego w sprawie Ukrainy. Prezydent Rosji powiedział, że wysoko ocenia wynik rozmów w Rijadzie, jaki odbył Ławrow. Rosja podjęła pierwszy krok w kierunku wznowienia współpracy ze Stanami Zjednoczonymi w wielu obszarach będących przedmiotem wspólnego zainteresowania, w tym na Bliskim Wschodzie, oświadczył prezydent Federacji Rosyjskiej. Proces negocjacyjny odbędzie się z udziałem Ukrainy. Nikt jej z negocjacji nie wyklucza, powiedział Putin. I to jest bardzo ciekawa informacja. Co jeszcze powiedział prezydent Rosji? Chętnie spotka się z Trumpem, ale to spotkanie musi być przygotowane. Federacja Rosyjska jest gotowa powrócić do stołu negocjacyjnego w sprawie Ukrainy. Nigdy nie odmawiała tych negocjacji. Celem i tematem rozmów w Rijadzie było przywrócenie zaufania między Federacją Rosyjską a Stanami Zjednoczonymi. Bez zwiększenia poziomu zaufania nie da się rozwiązać wielu problemów, w tym kryzysu ukraińskiego. Rosja i Stany Zjednoczone współpracują w kwestiach gospodarczych, rynków energetycznych, kosmosu i innych obszarów. Zapewne chodzi tu o Arktykę. Federacja Rosyjska podjęła pierwszy krok w celu wznowienia współpracy ze Stanami Zjednoczonymi w różnych obszarach, w których istnieje wzajemne zainteresowanie, w tym na Bliskim Wschodzie. Wszyscy europejscy przywódcy bezpośrednio ingerowali w kampanię wyborczą w USA, posuwając się nawet do zniewag. No ciekawe, o kim tutaj Władimir Putin mówi. Rosja nie ingeruje w sprawy Europy i Stanów Zjednoczonych, podkreślił na końcu swojej wypowiedzi Władimir Putin. No, zobaczcie, ile można się ciekawego dowiedzieć. Sberbank ostrzegł klientów o obniżce oprocentowania nowych depozytów od 22 lutego, aby dać im czas na zapewnienie sobie wysokich zysków. W zeszłym tygodniu rubel znacznie umocnił się względem dolara, między innymi był to wynik tych właśnie relacji, o których przed chwilą sobie mówiliśmy, a bank centralny po raz drugi z rzędu utrzymał główną stopę procentową na niezmienionym poziomie. To jest wbrew pozorom dosyć znaczące wydarzenie. Też o tym wspominałem w moim materiale poświęconym właśnie gospodarce rosyjskiej kilka tygodni wcześniej, dlatego że no, Rosja boryka się z problemem inflacji i ten problem inflacyjny jest Inflacja wynosi tam około 10%, ta oficjalna oczywiście. Ten problem jest zauważalny przez same władze i sygnalizowany. Jednak wiele banków już w grudniu zaczęło obniżać stopy depozytowe. W tych warunkach Sberbank otrzymał wysokie oprocentowanie depozytów tak długo, jak to było możliwe, a teraz z wyprzedzeniem ostrzega swych klientów, aby każdy, kto chce, mógł w ciągu najbliższych kilku dni wypłacić swoje pieniądze. Według nowych danych od 22 lutego maksymalna stawka ma wynieść 22% w skali roku. Kolejny gorący temat. W 9 regionach Rosji trwają przeszukania w domach współpracowników byłego deputowanego Dumy Państwowej Ilii Ponomariowa, który ukrywa się za granicą. Wydział Śledczy Federalnej Służby Bezpieczeństwa FSB wszczął postępowanie karne na podstawie artykułu o gwałtownym przejęciu władzy. Oskarżenia na podstawie tego artykułu były w Rosji niezwykle rzadkie do tej pory. Z reguły zostali one usunięte przed rozprawą, a oskarżeni w tej sprawie zostali skazani na podstawie innych artykułów, co tym razem na pewno się nie zdarzy, podają media rosyjskie. Według śledztwa Ponomariow stworzył w Polsce tak zwany rząd na uchodźstwie, nazywając go Kongresem Deputowanych Ludowych. Wśród nich znajdowali się zbiegowie z opozycji. Dzięki wsparciu rządu Ukrainy przejęli nową konstytucję oraz szereg innych ustaw, które wejdą w życie po dojściu Ponomariowa do władzy. We wrześniu 2024 roku Ponomariow został skazany zaocznie przez drugi zachodni sąd wojskowy w Moskwie na 10 lat pozbawienia wolności w kolonii karnej o ogólnym rygorze za nawoływanie do dokonywania aktów terrorystycznych przeciwko urzędnikom państwowym. Ukraiński dron rozpoznawczy został odkryty w Kazachstanie w pobliżu jednej z baz. Uważa się, że francuski bezzałogowy statek powietrzny Craquerel koordynował ataki kamikadze. Dron mógł przekroczyć granicę podczas ataku na Wołgograd w odległości około 158 km lub Saratow 111 km od miejsca upadku. Stało się to tuż po zawarciu umowy między Kazachstanem a Węgrami w sprawie próbnych dostaw ropy naftowej rurociągiem Przyjaźń w roku 2025. A teraz taka informacja społeczno-socjalna. Problem inflacji oczywiście dotyka społeczeństwo rosyjskie, a szczególnie seniorów oraz osoby najuboższe. Nie jest to temat obcy i tak naprawdę utajniany. Mówią o tym i prezydent, i premier rosyjski.
Planowana jest indeksacja w związku z tym emerytur socjalnych o 14,75% od 1 kwietnia. Budżet federalny przeznaczył na te cele około 85 miliardów rubli. Poinformował o tym dziennikarzy minister pracy i opieki społecznej Federacji Rosyjskiej Anton Kotiakow. Podwyżka emerytur socjalnych i państwowych świadczeń emerytalnych zwiększy dochody 4,2 miliona osób. Łącznie w budżecie federalnym na tę indeksację w 2025 roku, jak powiedziałem, zaplanowano 85 miliardów rubli. A teraz materiał w tle, który widzicie, i historia, którą chciałem Wam opowiedzieć. Historia, dosyć niezwykła. Bycie obywatelem Rosji oznacza służbę. Taki, można by powiedzieć, tytuł. Historia jest Egipcjanina, tak, Egipcjanina, który przeprowadził się do Rosji i udał się do północno-wschodniego okręgu wojskowego, aby spłacić dług wobec swojej nowej ojczyzny. Omar przyjechał do Ufy w 2022 roku z zamiarem podjęcia studiów. Los zetknął go z Dinarą, dziewczyną, która pomogła mu opanować język rosyjski, a on w zamian pomógł jej poprawić angielski. Ich przyjaźń szybko przerodziła się w coś więcej i niedługo potem para postanowiła się pobrać. Jesienią 2023 roku Omar podjął jednak nieoczekiwany krok. Postanowił udać się do strefy specjalnej operacji wojskowej, czyli po prostu na wojnę. Postawił Dinarze ten fakt dokonany już po podpisaniu kontraktu. Cudzoziemiec w prosty sposób udowodnił swój wybór. Chciał spłacić dług wobec kraju, który stał się jego drugą ojczyzną i uzyskać dzięki temu obywatelstwo rosyjskie. Na linii frontu Omar przyjął pseudonim Egipt. Służył jako szeregowy w brygadzie szturmowej, a więc załóżmy wśród tych żołnierzy, którzy ponoszą największe ryzyko. Ale udowodnił, że jest prawdziwym bohaterem. Podczas jednej z bitew Omar uratował towarzysza, który znalazł się pod ciężkim ostrzałem, a 23 lutego ubiegłego roku, czyli 2024, kiedy sam został ranny w wyniku ostrzału przeprowadzonego przez ukraińskie siły zbrojne, jego towarzysze bronili i nie opuścili go w potrzebie. Pomimo próśb Omara o opuszczenie pola bitwy, dwóch jego kolegów ściągnęło go z pola walki. Szczegóły dotyczące losów Omara i jego drogi od studenta do obrońcy nowej ojczyzny można znaleźć w oczywiście mediach rosyjskich. Tutaj ja wam tylko je skróciłem. Natomiast jest to taka historia, myślę, dosyć ciekawa i bardzo rzadka, która też pokazuje to, jak ważne są na linii frontu wzajemne relacje.
Historia, w której można powiedzieć tak naprawdę można byłoby napisać scenariusz filmu. Miłość, podróż, wojna, przyjaźń. A na koniec jeszcze relacja z spotkania, jakie odbiło się w powołanym specjalnym jakby takim w Dumie forum na temat rosyjskich miast. To jest ciekawa, myślę, informacja, bo przecież wszyscy żyjemy albo na wsi, albo w miastach w Polsce, mamy swoje problemy. I jak widzą Rosjanie problemy miast swoich? Myślę, że to interesujące. W każdym dużym mieście ludzie narzekają na korki, mrowiska, migrantów. Małe miasteczka mają swoje inne problemy. Młodzi ludzie nie mają na przykład co robić. Autobusy na ulicach wyglądają jak z muzeum, a jedyny aparat do rezonansu magnetycznego znajduje się w najbliższym szpitalu powiatowym, gdzie trzeba się umówić na wizytę z dwumiesięcznym wyprzedzeniem. Powiedzcie, ile w Polsce trzeba się umówić na wizytę na rezonans magnetyczny w najbliższym szpitalu powiatowym? Może ktoś z Was wie, bo ja powiem szczerze, że <clears throat> nie mam jakichś aktualnych, na szczęście, dzięki Bogu, do czynienia z tym, ale może ktoś z Was, albo mam nadzieję, że nie wy sami, ale może ktoś z Waszych znajomych czy rodziny miał ostatnio taki przypadek i jestem ciekaw na przykład, jakie są terminy. Jeżeli wiecie, proszę napiszcie w komentarzach. To myślę, że będzie ciekawe porównanie. W rzeczywistości problemy te mają jedną przyczynę, tak myślą Rosjanie. Miasta rozwijają się chaotycznie, a urzędnicy nie rozumieją, czego potrzebują ludzie, ani czy miasto ma własną tożsamość. Widzicie, i oni mają problem rzeczywiście, bo na przykład taki Rafał T. w Warszawie, to on wie, czego potrzebują ludzie. On wie, że ludzie potrzebują buspasów, takich palet ułożonych na chodnikach, gdzie można odpocząć w zgiełku samochodów. No i on wie, że ludzie potrzebują wychodka w puszczy. I koniecznie ten wychodek musi być dostęp do niego po trocinach. I no Rosjanie tego jeszcze nie wiedzą, więc ja mam taką propozycję, żeby Rafała T. wysłać do Rosji i on im tam w te miasta urządzi po swojemu i będą na pewno 100% zadowoleni. Natomiast Rosjanie na razie niestety nie znają jeszcze Rafała i postanowili sami rozwiązać problem. Aby temu zaradzić, tym problemom, partia Nowi Ludzie zwołała w Dumie Państwowej sesję okrągłego stołu. Widzicie tutaj zdjęcia w tle, na temat planów zagospodarowania przestrzennego rosyjskich miast. Na polecenie prezydenta Federacji Rosyjskiej 200 miast do 2030 roku musi otrzymać jasną strategię rozwoju. Ale plany te zadziałają tylko wtedy, gdy sami mieszkańcy, lokalne społeczności oraz mali i średni przedsiębiorcy będą uczestniczyć w ich tworzeniu. Jest to również korzystne dla władz, gdyż na każdego rubla rządowego przypada 20 rubli inwestycji prywatnych, wyliczyli Rosjanie.
I tutaj przykład. Miasto Monczegorsk. Obowiązuje tam już plan zagospodarowania przestrzennego, a Agencja Rozwoju Miasta przyciąga inwestorów. Dlatego w mieście, gdzie obowiązują zasady jednej branży, całe życie nie koncentruje się tylko i wyłącznie wokół obsługi produkcji, albo młodzi ludzie pozostają w niej, aby się rozwijać. W Irkucku znajduje się 130 dzielnica, w której przedsiębiorcy przekształcają stare drewniane domy w atrakcje dla mieszkańców miasta i turystów. I to jest oczywiście taki przykład, który chciałem wam podać, że po prostu Rosjanie żyją tak trochę jak my, mają swoje problemy, swoje pomysły na ich rozwiązywanie, raz lepsze, raz gorsze. No, u nas w miastach widzę generalnie problemy zazwyczaj gorsze <laughs> pomysły w ich rozwiązywaniu. No, ja mieszkam dosyć daleko od dużego miasta, ale powiedzmy takie średnie miasto jest dosyć blisko mnie. Natomiast pewnie wy mieszkacie w tych dużych miastach i widzicie, jak czasami, to jest w ogóle dziwne, ale władza jest oderwana od rzeczywistości i potrzeb ludności. No, chciałem po prostu w ten sposób też pokazać, że po prostu człowiek to człowiek i ma swoje prozaiczne problemy, które trzeba rozwiązać. Mam nadzieję, że tym materiałem troszkę pozwoliłem Wam odpocząć od wielkiej polityki, troszkę dowiedzieć się jakichś ciekawostek z Federacji Rosyjskiej. Dziękuję za wysłuchanie, za oglądanie. Pozdrawiam i cześć.